Naszymi członkami Komitetu Regionów są politycy pochodzący z miast, regionów i Unii Europejskiej. Czyli w przypadku Polski będą to politycy zasiadający w sejmikach wojewódzkich, zasiadający w urzędach prezydenci miast. Z innych państw będą powstał, jakie jest jego zadanie i jaka jest jego rola.
Komitet Regionów.
Tak jak wspomniałem, Komitet Regionów jest najmłodszą instytucją Unii Europejskiej i powstał z myślą o tym, aby dać głos przedstawicielom władz lokalnych i regionalnych tutaj w procesie decyzyjnym w Brukseli.
Może zacznijmy od tego, jak Parlament Europejski umieszczony jest tutaj na tej scenie instytucji europejskich, no bo te trzy najważniejsze to Rada, Komisja i Parlament. Parlament Europejski, o którym się słyszy coraz więcej, dużo się o Parlamencie Europejskim mówi. No, od czasu, kiedy Polska weszła do Unii, można powiedzieć, te wiadomości, informacje są Coraz lepiej znane. Wiemy, znamy naszych posłów. W tej chwili 51 polskich deputowanych zasiada w Parlamencie Europejskim. I w końcu traktat lizboński przyniósł, wprowadzony w grudniu 2009 roku, przyniósł parlamentowi rekordową władzę w historii tej instytucji. I w tej chwili możemy śmiało mówić, że parlament tak naprawdę ma 50% tutaj wpływu na to, co się dzieje w dziedzinie unijnego. Generalnie tak, rolnicy operują rachubą w tygodniach. W tygodniach operują mamy spodziewające się dziecka. W tygodniach operuje również Parlament Europejski, gdzie też można powiedzieć, że coś rośnie, coś powstaje, powstają nowe akty prawne. I jak ja bym Państwu powiedział na przykład, no, spotkajmy się ponownie w Brukseli w 35 tygodniu, no to Państwo byście nie wiedzieli, o czym ja mówię na samym początku, bo nie jest to przyjęte. Natomiast gdybym któremukolwiek z moich kolegów, czy koleżanek, czy nie wiem, zadzwonił do biura pana posła i powiedział, w 38 tygodniu organizujemy spotkanie. Jeden rzut oka na kalendarz i wiadomo, że będzie to tydzień, w którym odbywają się bardzo konkretne tutaj działania, spotykają się grupy polityczne i odbywają się posiedzenia.
Wszystko przesłania kryzys gospodarczy. I w tej chwili to jest absolutnie główny front batalii. Dzisiaj jest posiedzenie Rady Ministrów Ekonomii i Finansów. Jest minister Rostowski. Jest tak zwany pakt fiskalny zawierany w trybie międzyrządowym, jakby poza porządkiem prawnym Unii. I walczymy o to, żeby on był jak najbardziej unijny, to znaczy, żeby były włączone te organy, w których Polska zasiada, czyli Parlament Europejski i Komisja Europejska, a nie tylko, żeby to była umowa międzyrządowa. Ostatnia wersja z minionego czwartku jest nie dość satysfakcjonująca i chodzi nam o to również, żeby w szczytach euro wszyscy członkowie strefy euro uczestniczyli, czyli my. 8 takich członków Unii, a nie członków euro jest, jeśli wykluczyć Danię i Wielką Brytanię, które mają tak zwaną klauzulę opt-out, czyli mają prawo nie wchodzić do euro. My żeśmy o wejściu do euro przesądzili w naszym traktacie akcesyjnym i w referendum, więc jakby pytanie jest nie czy, tylko kiedy. I uważamy, że skoro tak, to powinniśmy w tych gremiach uczestniczyć, żeby mieć wpływ na kształt tego czegoś, do czego wejdziemy. To jest nieuchronny. Pytanie kiedy i pod warunkiem, że my będziemy gotowi, a oni zrobią porządek wewnątrz strefy euro, ale przy tym porządkowaniu i kształtowaniu reguł chcemy.